Jest z nami pierwszy gość poranka Radia Republika, pan profesor Piotr Grochmalski. Witamy serdecznie na antenie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie profesorze, w nocy mieliśmy niepokojące informacje, zamknięte lotnisko w Kopenhadze i chyba w Oslo na skutek latających dronów w okolicach lotniska. No tak dla równowagi dodam, że w Moskwie też pełen alarm dronowy, zamknięte lotniska. Ale w co gra Putin? Bo to niepokojąca seria zdarzeń. No, najpierw ten rój dronów w Polsce, potem migi nad polską platformą wydobywczą, no i najpoważniejszy incydent, nie wiem, czy to incydent, 12 minut rosyjskie migi spędziły nad Estonią. To już nie jest jakieś wtargnięcie, tylko świadoma prowokacja. Chyba tak to trzeba określić. Panie profesorze, jaka jest sytuacja w tej chwili?
No to wtargnięcie i to takie, że stolica państwa była zagrożona tak naprawdę, to rzeczywiście eskalacja, która się nakłada na to, co się dzieje w otoczeniu Putina, czyli odsunięcie, spektakularne odsunięcie, czy niby zrezygnowanie Kozaka z tego bycia w najbliższym kręgu Putina. Ten zastępca szefa sekretariatu Putina odgrywał bardzo istotną rolę. To był ten człowiek, który, jak pamiętamy, podczas posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej tuż przed agresją na Rosję był przeciwny, jako jedyny. I zresztą on był autorem pierwszego pokojowego porozumienia od strony Rosji, gdzie w zasadzie już warunki były ustalone i Putin się postawił, dlatego że to porozumienie nie uwzględniało z tego pozyskania terytorium Ukrainy, tylko dotyczyło jakby zamknięcia wojny bez terytorialnych korzyści dla Federacji Rosyjskiej. On się wtedy postawił, nie wycofał się z negocjacji. No i ostatnia ta presja Kozaka na to, żeby Putin jednak zgodził się na zawarcie porozumienia pokojowego i fakt, że on został wyautowany z tego środowiska, oznacza, że ta logika tej partii, tak, partia wojny absolutnie dominuje, a to jest taki sygnał, że Putin w zaparte.
Jastrzębie górą.
Tak naprawdę, jeśli czytać tę sytuację, będzie szedł do rozstrzygnięć militarnych w tej wojnie. No i to jego ostatnie takie, dosłownie na dniach, czyli w poniedziałek, propozycja, że wrócimy w takim razie do porozumień nuklearnych dotyczących nowego startu, New Start w to, co się za chwilę skończy, dosłownie w lutym.
Tak, tak.
A dla Amerykanów, jak tak się śledzi jeszcze rokowania na przykład SALT 1, SALT 2, to wszystko, co się działo, czyli to są jeszcze czasy Nixona, to ten niepokój związany z tym wymiarem nuklearnym, to zresztą widać, jak się czyta Woodwarda, tą jego wojnę, jak Amerykanie wpadają wręcz w histerię, kiedy pojawia się cała seria sygnałów z otoczenia Putina, że Rosja rozważa uderzenie taktyczną bronią nuklearną. Pamiętamy, jak Ukraińcy ruszyli do przodu, w zasadzie wyparli na ogromnych terytoriach armię rosyjską i wtedy się pojawiły sygnały, że no w takiej sytuacji to Rosja jednak użyje uderzenia taktyczną bronią nuklearną. No i wtedy Amerykanie naprawdę histeryczne działania podejmowali wielokrotnie, no, dość piskliwie wręcz próbowali naciskać na Rosjan. Później te telefony do Pekinu. Chiny tutaj wtedy odegrały istotną rolę. I do dzisiaj trudno powiedzieć, czy to czasami nie był spektakl ze strony Putina, bo jak czytamy ludzi, którzy się przez lata zajmowali i jeszcze w czasach Związku Radzieckiego, później Rosji, jak generał Rovney, Amerykanin polskiego pochodzenia, który w zasadzie w tych rokowaniach amerykańsko-radzieckich dotyczących zbrojeń to zjadł zęby. On zresztą doradzał, czy był w tych bliskich relacjach z kolejnymi pięcioma amerykańskimi prezydentami, czyli zarówno z republikanami, jak i z demokratami. Był zaufanym człowiekiem Reagana. No to widzimy, że Rosjanie są bardzo niebezpieczni w tym wykorzystywaniu broni nuklearnej jako także elementu zastraszania, czy też psychologicznego oddziaływania. No i ja bym to jednak widział, że ten element w tej chwili tego oddziaływania to jest ciągle wojna psychologiczna, wojna informacyjna, czy też kognitywna, czyli ta wojna mentalna, która ma spowodować, że Zachód patrzy na wszystkie te wydarzenia z perspektywy rosyjskiej, a nie interesów zachodnich.
Ale prezydent Donald Trump jasno zadeklarował, że Stany Zjednoczone udzielą Polsce i krajom bałtyckiej pomocy wojskowej w przypadku eskalacji napięć z Rosją. Wczoraj to powtórzył w sposób bardzo klarowny Mike Waltz, czyli ambasador amerykański przy Organizacji Narodów Zjednoczonych. USA i ich sojusznicy będą bronić każdego centymetra terytorium NATO.
No to bardzo ważny sygnał, tym bardziej, że zwróćmy uwagę, że z naszej strony dzieją się wręcz rzeczy nieprawdopodobne, no bo ta historia owego zdjęcia, które myśmy przedstawili jako dowód w sprawie oczywistej, a więc ataku dronowego na Polskę, Jednak nadaliśmy moc temu wydarzeniu na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa poprzez fałszywą fotografię. No i niestety tego typu wydarzenia mszczą się przez nie miesiąc, rok, ale przez dekady. Dlatego, że one podważają naszą wiarygodność w takim bardzo ważnym elemencie, czyli tej międzynarodowej transmisji danych, pokazywania Rosji, a Rosja jest naprawdę niebezpiecznym graczem, potężnie potrafiącym dezinformować opinię publiczną. No i tu niestety no, nasz rząd stał się bardzo niebezpiecznym instrumentem, jeśli chodzi o bezpieczeństwo państwa polskiego, bo to jest detonator, który wprowadził, jak mówię, no co najmniej na dekadę w tych relacjach Polski ze środowiskiem międzynarodowym i mnie najbardziej niepokoi to, że ja po dzień dzisiejszy nie wiem, co się stało. Żadna głowa nie poleciała, nikt nie odpowiada za tą sytuację, a jest to absolutnie niezgodne z podstawami funkcjonowania państwa. Ja nie rozumiem, jak to jest możliwe.
Wczoraj przedstawiciel Rosji o nazwisku Polański to bezlitośnie
48 godzin, więcej nawet.
Wykorzystał.
wykorzystał. No tak jak można było przewidzieć, że to przez wystawienie piłki Rosjanom, ale wczoraj no, już sam Radosław Sikorski tam grzmiał w Nowym Jorku, że będziemy zestrzeliwać rosyjskie samoloty. To jest cytowane na całym świecie. Co z kolei gra Radosław Sikorski, bo no ja przepraszam bardzo, pamiętam, on też bardzo zgrabnie formułował niebezpieczeństwa związane z gazociągiem Nord Stream, nazywając to paktem, współczesnym paktem Ribbentrop-Mołotow. No tyle, że potem palił papieroski, przepraszam bardzo, z Ławrowem na balkonie, <laughs> żeby to tylko do tego symbolicznego punktu sprowadzić.
No ale równocześnie realizował w ramach interesów z Niemcami ten trójkąt kluczowy dla interesów rosyjskich, czyli ten królewiecki trójkąt, Niemcy, Polska i Rosja. Bardzo ważny z punktu widzenia polityki antyamerykańskiej. Więc no i też skutecznie uwalił kwestię dotyczącą naszej tarczy w Redzikowie, bo ta, która powstała, nie ma nic wspólnego z tą, którą Polsce zaproponowano. Nam zaproponowano udział w elitarnym przedsięwzięciu trzech państw, Polska, Czechy i Stany Zjednoczone. Wielki projekt, w którym od razu mielibyśmy dużą bazę amerykańską w Polsce i to wydarzenie zmieniłoby w ogóle logikę wydarzeń w Europie Środkowej. I jak pamiętamy przecież prezydent Kaczyński mówi, że z tego powodu doszło do karczemnej awantury Sikorskim, z Tuskiem, przepraszam, gdzie on udowadniał, że to jest gigantyczne działanie wbrew polskim interesom. No i za tym stał Sikorski, bo jak czytamy, prezydent Kaczyński mówił, że Sikorski wiele kwestii uwalił w polityce realizowanej przez prezydenta, które dotyczyły rosyjskich interesów w Polsce. Więc patrząc na tą maskirowkę działania Sikorskiego, to patrzmy na fakty, na wymierne fakty, no i właśnie na tą sytuację, z którą mamy do czynienia, czyli podległe mu ministerstwo dokonało rzeczy wręcz nieprawdopodobnych, prorosyjską operację dezinformacyjną wobec państwa polskiego i żadnych konsekwencji dotyczących tego wydarzenia nie ma, bo ja nie wierzę w to, że to jest tak potężna nieudolność państwa polskiego. To jest absolutnie nieprawdopodobne. To się nie mieści w głowie, że kilkadziesiąt godzin po wydarzeniu nadal nasz przedstawiciel przedstawia wersję, która się nijak ma do rzeczywistości. To jest po prostu niemożliwe. Każdy, kto zna sposób funkcjonowania państwa, wie, że jest to niemożliwe. Więc pytanie,
No to skoro jest to, panie profesorze, skoro jest to niemożliwe, dlaczego jest to realne? Czy jest coś, co jest w stanie powstrzymać ten rząd przed działaniem przeciwko własnemu narodowi? Już na koniec takie pytanie.
no właśnie pytanie, wyjaśnić tą sytuację. Kto odpowiada za to działanie prorosyjskie? Kto potężnie uderzył, wykorzystując jakieś mechanizmy? To jest dla mnie wyjątkowo niezrozumiałe, niepojęte.
Może tym się powinna ta komisja <laughs> zająć, mająca zajmować się badaniem wpływów rosyjskich, ale
Czekam na wyjaśnienia.
A dzisiaj przemówienie prezydenta Karola Nawrockiego na forum zgromadzenia, ono jest ogólne, Organizacji Narodów Zjednoczonych.
zdaje się, już się już tym nie zajmuje.
Panie profesorze, musimy...
Z żalem kończyć, chociaż jeszcze o PKN chcieliśmy zapytać, ale już, PKW, przepraszam, chcieliśmy zapytać, ale nie możemy już teraz. W każdym razie na pewno zapraszamy na naszą antenę przy kolejnej miłej okazji.
Pan profesor Piotr Grochmalski był pierwszym gościem poranka Radia Republika. Dziękujemy serdecznie. Miłego dnia, profesorze.
Dobrego dnia.